Wiecie, co lubię? Średniowiecze. Średniowiecze jest bardzo fascynującym okresem, którym interesuję się, odkąd byłem mały, i bardzo go lubię. Czytam o nim, jak generalnie o całości historii, która jest moim hobby. Szkoda tylko, że średniowiecze jest najbardziej, najgorzej, przesadnie, źle przedstawianym okresem w historii i dzisiaj się temu przyjrzymy. Obecnie w popkulturze średniowiecze funkcjonuje jako taki bardzo zły okres, gdzie ludzie byli obrzydliwi, brudni, fanatyczni, palili wszystkich na stosach, jedli własne odchody, no i się w nich kąpali, nie pili wody, bo była zbyt brudna i zamiast tego pili piwo, przez co byli alkoholikami, myśleli, że ziemia jest płaska i tak dalej. A, no i każdy był zdeformowany i brzydki. I ilekroć widzę średniowiecze przedstawiane w taki sposób, no to mam atak żenady, niemal taki jak widząc ludzi, którzy twierdzą, że wszystkie wielkie osiągnięcia cywilizacji starożytności to sprawka kosmitów. Na początku udajmy się do źródeł tego, nazwijmy to, syndromu wariowania na widok średniowiecza. To zaczęło się w renesansie, kiedy ludzie ogólnie uważali, że są lepsi niż dawniej i stawiali siebie w takiej opozycji do średniowiecza. W końcu renesans to, prawda, odrodzenie, oświecenie, przepraszam. Wtedy to pojawiła się po raz pierwszy ta cała nienawiść do średniowiecza i traktowanie go jako najgorszej rzeczy, jaka istniała, która trwa aż do dziś. I dziś postaram się wytłumaczyć tobie, czemu średniowiecze wcale nie było takie, jak myślisz, że było, karmiony popkulturą i faktoidami, których czasami uczą niestety nawet w szkołach. Po pierwsze, ludzie ze średniowiecza nie byli brudni. W średniowieczu popularne były publiczne łaźnie, gdzie można się umyć. Kościół nawet zachęcał do tego, żeby się myć i utrzymywać się w dobrej higienie. Oczywiście nie każdy kąpał się w takich łaźniach. Biedniejsi ludzie musieli zamiast tego kąpać się w rzekach, jeziorach czy strumieniach. Były nawet toalety. Oczywiście nie każdy posiadał w domu swoją osobną toaletę ze spłuczką, ale toalety wówczas istniały. W średniowieczu nikt nie był też jakimś koprofilem, defekowano się do sławojek lub wychodków lub w krzaki, no wbrew temu co się mówi, fekalia nie leżały na ulicach górami, ani nie płynęły stale rynsztokami. To co ciekawe, podobno miało miejsce nie w średniowieczu, a w często stawianym jako dobry i oświecony oraz czysty w porównaniu z średniowieczem starożytnym Rzymie. Następny aspekt to przedstawianie średniowiecza jako celowo brudnego, szaro-brązowego i tak dalej.
Średniowiecze nie było jakimś magicznym okresem, kiedy wszystko było brudne, szare i mroczne. Ten las wyglądał pewnie identycznie w średniowieczu, ta skała też. Średniowieczni kmiecie nie ubierali się w poplamione błotem i brudem szmaty. Nie. Nosili się różnie, ogólnie zależy od tego, do jakiej klasy przynależeli. Przykładowo chłopi ubierali się prosto, ale nie obrzydliwie ani w jakąś zgniliznę. Tak samo mieszczanie, szlachta. Naówczas nie było jakąś normą noszenie jakichś brudnych brązowych szmat. Teraz powiedzmy sobie o długości życia w średniowieczu. Według ludzi w średniowieczu ginąłeś mając dwadzieścia dwadzieścia pięć lat i w średniowieczu najstarsi ludzie mieli po czterdzieści trzydzieści lat. Jest to błąd. Ludzie żyli krócej niż obecnie, ponieważ medycyna nie była tak rozwinięta, ale nie umierali jako dwudziestolatkowie. Przykładowo Karol Wielki żył sześćdziesiąt ileś lat, a papież Urban drugi sześćdziesiąt cztery lata. A podając konkrety, to powiedzmy, że w piętnastym wieku, który nam Polakom jest choćby dobrze znany dzięki bitwie pod Grunwaldem, przeciętna długość życia wynosiła sześćdziesiąt ileś lat. Nawet w Biblii mamy wspomniane, że w czasach biblijnych, czyli długo, długo przed średniowieczem, ludzie spokojnie dożywali siedemdziesięciu lat. Skąd więc te statystyki, te wszystkie statystyki, jaki to wtedy krótki był żywot? Ano przez zarazy, takie jak czarna śmierć czy wojny. Właśnie przez nie tylu ludzi w średniowieczu ginęło. Ponadto duża liczba zgonów dzieci obniżała średnią długość życia. Kolejna rzecz to głupota. Średniowieczni ludzie nie byli głupi. Po prostu nie wiedzieli o świecie tyle co my. Nie mieli dostępu do internetu, do telewizji, do radia, na przykład te potwory. Czy wy serio myślicie, że każdy średniowieczny człowiek w to wierzył? To tak jakby paręset lat po obecnych czasach ktoś znajdywał tego typu filmy i twierdził, że ludzie w dwudziestym pierwszym wieku byli głupi. Wierzyli w to, że istnieje The Rake. Oczywiście, że niektórzy ludzie w to wierzyli. Do dzisiaj mamy ludzi, którzy wierzą w różne paranormalne zjawiska, ale wówczas ludzie bardzo mało wiedzieli o świecie i byli silnie religijni. Wyobraźcie sobie samych siebie w średniowieczu, nie posiadacie obecnej wiedzy. I przychodzi do was drugi człowiek i mówi, że widział wielkiego kraba wielkości wyspy. I nie macie żadnego dowodu, że nie mówi prawdy. Żadnego. Przykładowo, kiedyś krętacze brali rogi narwala i sprzedawali je jako rogi jednorożca. Jaki mieliście wtedy dowód, że to nie są rogi prawdziwego jednorożca? Hmm? Właśnie. Te potwory to strasznie fascynująca rzecz. Niektóre to faktycznie istniejące stworzenia z mitologii, inne służyły jako straszaki, a inne to polityczne lub religijne alegorie. To jest przykładowo papież.
Ludzie ze średniowiecza nie wierzyli też, że Ziemia jest płaska. Ten mit jest tak rozpowszechniany, że ma nawet osobną stronę na Wikipedii, tak powszechnie dostępnej i tak powszechnie znanej stronie. A ludzie dalej w to wierzą, mimo tego, że mają źródło, o ile mi wiadomo, w antykatolickich tezach protestantów z siedemnastego wieku. Następna rzecz to rycerze. Jacy byli rycerze? Bezużyteczni żołnierze, którzy muszą być wsadzani na konie dźwigami, a gdy spadali z koni, automatycznie umierali, bo nie mogli wstać, bo ich zbroje były tak ciężkie, że nawet jak chodzili, to poruszali się wolniej niż współczesny na przykład czołg. Nie, prawdziwi rycerze poruszali się mniej więcej tak. Rycerze nie byli jakimiś bezużytecznymi klockami metalu, które trzeba było wyrzucić magicznie, kiedy ludzie zaczęli szerzej używać broni palnej. Mnie tego bełkotu, tej głupoty o koniach i dźwigach i tym umieraniu po spadnięciu z konia autentycznie uczono w szkole. Normalnie w szkole, na historii. Nie wiem, czy się śmiać, czy być zażenowanym. No. A więc reasumując, średniowiecze nie było szaro-brązowym okresem, gdzie stale palono ludzi i torturowano ich, gdzie ludzie nie byli po uszy we własnych odchodach, nie byli brudni i nie byli głupi. Warto zauważyć, że średniowiecze nie zawsze było przedstawiane źle. Kiedyś było przedstawiane jak każda inna era. Przykładowo w klasyce polskiego kina Krzyżacy. A potem nastała ta moda na przedstawianie średniowiecza jako piekła na ziemi. Dlaczego? Jakakolwiek rzecz ze średniowieczem, tudzież stylizowana na średniowiecze, musi przedstawiać je choćby minimalnie w zhiperbolizowanym, złośliwym lub negatywnym świetle. Często nieintencjonalnie. Nie jestem pewny, co się stało z tą wizją średniowiecznej epiki, przygody, podniosłości koloru i barw. Zastanawia mnie, dlaczego wszystkie inne epoki są przedstawiane w popkulturze normalnie, względnie neutralnie, tylko na punkcie średniowiecza jakoś ludzie dalej mają uprzedzenia, byleby nie przedstawiać go w neutralnym, naturalnym świetle. Czasami mam wrażenie, że niektórzy ludzie biorą takie uniwersa fantastyczne jak Warhammer Fantasy, Wiedźmin czy Gra o Tron i ich przedstawianie średniowiecza za fakt i na nim bazują swój pogląd na tą epokę, a nie na faktycznym edukowaniu się w tejże dziedzinie, przez co każdy myśli, że było wtedy szaro, ciemno, brudno i ponuro. Ludzie chyba zapominają, że Goście Goście albo Monty Python i Święty Graal to nie są dokumenty na temat średniowiecza, no bo będę szczery, czasami mam wrażenie, jakoby tacy ludzie je za nie uważali. Średniowiecze to epoka jak epoka, nie ma co jej demonizować, każda epoka ma swoje dobre i złe strony.
Starożytność, średniowiecze, renesans, era napoleońska, dziewiętnasty wiek, dwudziesty wiek. No, więc może następnym razem, kiedy na przykład piszesz swój fantasy świat, albo jakieś opowiadanie, zastanów się, czy aby na pewno jesteś pewny, że chłopi byli brudni i łazili w brązowych szmatach i nikt się nie cieszył z niczego poza paleniem czarownic. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!